Od pana.
No też włączę B S A.
Siema widzowie, witamy. Dzisiaj gramy jeden na jeden z Davidem Tibijskim Zadymiarzem. On ma ten D B D, co nie se kupił, o kurde, co nie wilk?
Masz słuchawki?
No, se kupił.
Mi się duszno robi aż.
<laughs> Mi się dusi. Ej, dusi.
Ale chuj się dusisz, jak nie musisz.
Nie, nie muszę, no, duszę się, kiedy nie muszę. Dobra, ale butlem się opierdolić mi kurwa koble. Kob, koble, kobre, kobre. A. Ale to ostatni win mi one, bo nie wytrzymam. Jednego przegrałeś, grałem ki...
Już nie mowa mówi lepiej, kurwa.
Przegrałeś, nie gadaj. Pieprzysz chabowego w domu. Pierdolisz się za wojaka.
Rozumiesz coś z tego?
Nie wiem. <laughs> Dobra, opierdolisz mi kołbek, zamknę klacza?
Idziemy na szaka, zaczynamy dopiero.
<laughs> Ale kurwa, robisz mi Barabasza, to zaczniemy wtedy.
Ten kim gra.
<laughs> Kiedy to gra zabójcą, o co ci chodzi? Ja idę.
A potem ja zagram.
No dobra. Ale nie mam Marii? <laughs> No.
Wiem, że masz mory i mnie to niezbyt obchodzi. A chodź na szaka.
A co robię?
O kurde. Yy, chyba idziesz, chociaż nie wiem, bo terroru. No ale nie nabijaj się jeszcze na mnie, no.
Nie wiem. A co nabi- co nie mogę nabijać? O co ci chodzi? Co idę?
No nie możesz, bo nie zaczęliśmy gry.
Ale ja nie nic nie robię, o co ci chodzi?
No nie wiem.
<laughs> O, o co ci chodzi? Ja sobie nic nie robię, chodzę.
Ty...
Pa, patrzę się.
Jak mnie, jak mnie zabijesz, jesteś po prostu głupi.
A co? Ale o co ci chodzi?
Chodź, zaczniemy grę?
Gdzie? Ja czekam.
Ustań, patrz, nie nabijaj na mnie. Nie nabijaj!
Ale ja nic nie robię, patrzę szafkę, ale ładno.
Patrz, ustań tutaj, ustań tutaj, tutaj ustań.
No, dobra, tu.
No, nie nabijaj!
No. Nie nabijałem, ale raz mi się nabiło.
No nie wiem.
Ale o co ci chodzi? Ja sobie stoję. Pa.
Ustań tam, ustań tam, ustań tam, dobra? Wiem, że nabijasz, bo jak nabijesz, to masz przeze mnie przechodzić.
Dobra.
I zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Dobra. No włącz, włącz.
Nie widziałem głupszego gracza niż ty. Ja nie mówię, żeby cię obrazić, ja mówię szczerze.
No i dobrze, jestem głupi graczem.
Nabijasz.
Co nabijam?
No jest, nie, nie, jesteś ogólnie głupi.
No, no nie umiem grać.
Irytujący jesteś bardzo.
No wiem. Mówi mi każdy, kto mnie poznał.
No, no, no to się nie dziwię.
No ja wiem.
Trójka se nabija.
No.
Przejdzie przez okno, przechodzi zamiast...
<laughs> A nie mogę? Zabronisz mi okno użyć?
No.
Ja ci nie biję.
Super hit.
Siema.
Nie wiem.
<laughs> Dawaj. Co tam robisz, kochany mój? Co tam?
No to super.
No super. Easy mecz. Mori. To co? Żegnamy kolegę, koniec dzisiaj. <laughs>
Dobra, teraz ja gram killerem.
Dobra. Ale łatwy, widzisz, wilk, jaki ciężki mecz był, ale easy win, ile to nam potrwało? Kilka minut.